Ubezpieczenia i kredyty od A do Z. Sławomir Wojciechowski, Kraśnik, ulica Urzędowska 351, Autokomis. Telefon 600 968 157.
Przed nami noc sylwestrowa i wiążące się z nią przygotowania. Gdzie ten czas spędzą kraśniczanie? Czy panie kupiły już kreacje i co właściwie jest modne w tym roku? Wspólnie z mieszkańcami spróbujemy odpowiedzieć na te pytania.
Sylwester huczny wśród fajerwerków, czy raczej spokojny, cichy? Niektórzy nie mają jeszcze pomysłu, ale w tę noc trzeba po prostu zaszaleć.
Na Sylwestra? No jeszcze nie wiem, ale pewnie gdzieś no, dobrze pobawić.
Niektórzy w tym dniu idą do pracy, inni zaś tradycyjnie.
Na ochronę. Na bal.
Niestety są i tacy, którzy z powodu obowiązków nie pójdą nigdzie.
Dom, dzieci.
Część z nas powita Nowy Rok poza miastem.
Gdzie pani spędza Sylwestra?
Wyjeżdżam.
Ci, którzy wybierają się na bal, nie zapomnieli zadbać o odpowiedni wizerunek.
Stroje zakupione?
Tak, oczywiście, kupione wszystko.
A co jest w tym roku modne?
Dla młodych to tak na luzie raczej.
Na luzie, czyli
sukienki krótkie, sukienki na ramionczkach odkryte, kolorystyka typowa, kolory czerń.
Każda kobieta powinna pamiętać także o dodatkach, a są nimi biżuteria i bolerka.
Ostatnio taki, może powiem, hit to są bolerka sweterkowe, które są z nitką srebrną, złotą.
Przy otwieraniu szampana o północy nie można zapomnieć o życzeniu na nowy rok.
Życzenie na nowy rok? Żeby praca była dla wszystkich, nie?
Czy nowy rok przyniesie spełnienie naszych marzeń? Zobaczymy. Tymczasem życzymy szampańskiej zabawy sylwestrowej.